Cześć, witam na kanale gas. Dziś mam dla Was kilka drobnych rzeczy, ale wydaje mi się, że akurat te drobne rzeczy mogą stać się takim silnym determinantem do tego, żeby cały czas mieć aparat ze sobą. Przed Wami Peak Design Capture i Peak Design Micro Clutch. Może po kolei. Zaczniemy od Peak Design Capture. Jest to takie bardzo sprytne i proste urządzenie, które instalujemy sobie na ramieniu, na szelce plecaka, dzięki czemu cały czas możemy mieć aparat przyczepiony do siebie, dosłownie do siebie. I jest to o tyle istotne, tak mi się wydaje, że przynajmniej każda osoba była <laughs> w tym miejscu, była w tym momencie, gdzie, nie wiem, wychodzę z domu i myślę sobie, o, idę na zakupy, bez sensu brać aparat. W ogóle to przecież nie ma najmniejszego sensu, bo sklep nie jest daleko, a i tak, i tak po drodze pewnie nie zrobię żadnego zdjęcia. E, więc dobra, zostawię aparat w domu, nie będę się tym jakoś tam mocno przejmował. I okazuje się, że po drodze, nie wiem, coś się dzieje, albo widzimy super widok, albo widzimy super sytuację i nie jesteśmy w stanie zrobić zdjęcia. No a wiadomo, zdjęcie telefonem to zdjęcie telefonem. I główną przeszkodą, jaka występuje, jest to, że nie mamy ze sobą aparatu, a nie wzięliśmy tego aparatu dlatego, że schowalibyśmy go w nerce, albo schowalibyśmy go w plecaku, albo mielibyśmy go na pasku i to nam trochę przeszkadza, bo po prostu nam jakoś wisi i jest niewygodnie. I tutaj właśnie z pomocą przychodzi to urządzenie. Ja osobiście używam go od kilku tygodni i szczerze mówiąc w większości przypadków w ogóle opuszczenia przeze mnie domu <laughs> cały czas mam ze sobą aparat właśnie dlatego, że to tak bardzo ułatwia całą sytuację i pomaga złapanie aparatu, wczepienie sobie go na plecak i po prostu wyjście z domu. I cały czas go mam przy sobie, co jest diametralnie inną rzeczą niż na przykład chowanie aparatu do plecaka, bo w ośmiu na dziesięć przypadków nie wyciągam tego aparatu, jeśli już jest schowany w plecaku, a w tym wypadku przez to, że ten aparat dosłownie sterczy z plecaka, bardzo łatwo jest go wyciągnąć, zrobić zdjęcie i schować z powrotem. Co jest naprawdę super takim silnym determinantem po prostu do pracy, do wyrobienia sobie takiego nawyku sięgania do tego aparatu i rejestrowania życia wokół siebie. Działa to w bardzo prosty sposób. Mamy tutaj system takiej szybko złączki, który po naciśnięciu guzika zwalnia nam płytkę. Tą płytkę przykręcamy sobie do aparatu. W zestawie dostajemy taki imbusik, którym możemy przykręcić tą płytkę do standardowego wejścia na gwint statywowy. Przykręcamy sobie to. I teraz, mając to zaczepione na plecak, jesteśmy w stanie bez najmniejszego problemu wsunąć aparat w ten system. On wklikuje i jest naprawdę super bezpiecznie zabezpieczony w taki sposób, że nie ma szans, żeby w ogóle jakkolwiek się to urwało. Wydaje mi się, że producent zapewniał do dziewięćdziesięciu kilogramów dźwigu, <laughs> Także moglibyśmy tutaj człowieka na to zahaczyć i też nic by się raczej nie stało. Plusem też jest to, że jeśli już mamy taką standardową, statywową kostkę od Peak Designa, to statyw Peak Designa jest też z tym kompatybilny, więc bez najmniejszego problemu odczepiamy sobie to z tej złączki Capture, zaczepiamy sobie na statywie i możemy od razu pracować na statywie, co jest rzeczą drobną, ale na pewno ułatwiającą w ogóle całą sytuację. Oczywiście, jeśli mamy inne statywy, no to to już się zaczynają schody, bo musimy odkręcić tą płytkę, żeby móc przykręcić inną, ale no co nie zmienia, jeśli operujemy w tym ekosystemie Peak Designa, to jest naprawdę bardzo, bardzo wygodna rzecz. Kolejna sprawa. E, zaczepiając to na plecaku, który ma, można powiedzieć, standardową szerokość tej szelki, e, używamy takich śrub, które możemy sobie bez problemu palcami dokręcić, a jeśli mamy trochę szerszy plecak, na przykład jak w moim przypadku, ja zazwyczaj używam, swoją drogą też recenzowałem kilka odcinków temu Peak Design Travel, taki większy trzydziestopięciolitrowy plecak. Do niego już są odrobinę inne, też oczywiście w zestawie, e, śruby, takie po prostu przykręcane na imbus, żeby był trochę bardziej stabilny. Szczerze mówiąc, to nie robi jakiejś dużej różnicy, ale racja przy tych właśnie dłuższych śrubach imbusowych, e, może trochę mocniej można skręcić całą tą sytuację i się czujemy odrobinę stabilniej, szczególnie jeśli mamy na przykład większy aparat, to no jednak jest trochę bezpieczniej. E, co też jest istotną rzeczą, możemy w wypadku akurat tych lżejszych śrubek bez problemu sobie to wyczepić z plecaka i przyczepić na inny plecak. Po jednej stronie mamy taką szczelinę, można powiedzieć, i jeśli odkręcimy sobie śrubę, to możemy otworzyć ten system, dzięki czemu wyciągamy to z jednego plecaka, zaczepiamy na kolejny, zamykamy, dokręcamy i już jesteśmy gotowi do wyjścia z innym plecakiem. Jak widzicie, w środku cały ten system jest taki mocno podgumowany po jednej stronie, dzięki czemu jak zatrzaśniemy sobie tą historię, to na tyle to się mocno szczepia i na tyle ta guma przykleja się, można powiedzieć, do wewnętrznej części tej szelki plecaka, że nie ma szans, żeby to się w ogóle ruszyło. Na początku, kiedy jeszcze testowałem sobie ten system, to stało mi się tak raz czy dwa. Kiedy bardzo mocno pociągnąłem za aparat, to cały ten system delikatnie mi się przesunął o parę centymetrów, ale przy odpowiedniej sile dokręcenia nie ma najmniejszego problemu. Trzyma się to po prostu idealnie. Musimy, co jest istotne i wydaje mi się, że jest to w pewnym stopniu minus, ale tak szczerze mówiąc, to bardzo zależy od wagi aparatu. Jeśli zaczepimy sobie lekki aparat na ten system, to przy jakimś takim intensywnym chodzeniu można usłyszeć takie delikatne klikanie. Tutaj przysunę do mikrofonu. Jest, jest jakiś tam luz, ale to nie jest luz na zasadzie, że zaraz coś wypadnie, tylko po prostu aparat, można powiedzieć, luźno się trzyma na tej kostce statywowej, w tych szelkach, które są właśnie zrobione z metalu i stąd właśnie jest ten dźwięk. Z tego co wiem, inne konstrukcje od innych firm działają na takiej samej zasadzie, tylko są bardziej takie, takie klanki, można powiedzieć, że łatwiej im się rozpaść, chociaż no też nie mogę ręczyć za nie, bo nie miałem ich na testach. Osobiście wolę zapłacić trochę więcej, ale mieć pewność, że jest to, można powiedzieć, sprzęt najwyższej próby. I co też jest istotne, Peak Design ma taką politykę, że na każdy sprzęt ma dożywotnią gwarancję. Jeśli cokolwiek by tutaj się stało, jeśli by się pewnie zerwała śruba, albo coś by się stało takiego, że nie moglibyśmy z tego korzystać, wystarczy, że zareklamujemy to do Peak Designa i najprawdopodobniej dostaniemy to samo, tylko nowe. Także jest to naprawdę super sprawa. Jednak Peak Design ma taki target klientów, gdzie zazwyczaj właśnie klienci kupują jakiś produkt i mają go naprawdę mega, mega długo, niż klientów, którzy kupią i coś po, nie wiem, półtorej roku już wyrzucą, żeby kupić kolejne. Także jest to dosyć charakterystyczna polityka firmy, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy jednak ten konsumpcjonizm jest tak na maksa nakręcony. Zresztą e, mówię o tym, a <laughs> sam kanał się nazywa e, Gear Acquisition Syndrome. <laughs> No, ale co nie zmienia, jeśli chodzi o Peak Design, naprawdę to jest super, super porządna firma i tak jak mówię, nie jest to sponsorowany materiał, po prostu naprawdę szanuję ich pracę i to, że wszystkie przedmioty, które kupiłem od nich, są naprawdę niezniszczalne. Ok, przejdźmy dalej. Drugim przedmiotem, o którym chciałem Wam opowiedzieć, jest Micro Clutch. Jest to dosyć świeża sprawa, można powiedzieć, Peak Designowska. I jest to najzwyczajniej w świecie po prostu grip na rękę w taki sposób, żeby nam wygodnie się trzymał aparat. Występują w dwóch e, opcjach, w dwóch możliwościach. Jeden to jest tak zwany L-shape, czyli to, co ja mam, a drugi I-shape, czyli dokładnie to samo, tylko z odciętą tą częścią, po prostu taka podłużna, podłużna płytka. Wszystko jest wykonane z bardzo sztywnego metalu, także tutaj jest wszystko stabilnie, a sama ta rączka jest wykonana, podejrzewam, z jakiegoś rodzaju takiego syntetycznego nobuku, który też no, nie ma raczej elastyczności, raczej jest bardzo sztywny, no i nie sądzę, żeby cokolwiek się z nim nawet po kilku latach stało. Bardzo prosta konstrukcja, ale chyba właśnie ta prostota tu jest super sprawą, bo no, nie ma co tutaj się realnie zepsuć. I oczywiście, jak to Peak Design ma w zwyczaju, są magnetyczne różne historie. Mamy tutaj po naciśnięciu, możemy sobie wyciągnąć narzędzie, którym jesteśmy w stanie cały ten system dokręcić mocniej do aparatu i chowa się w samym body właśnie ten taki imbusik, którym dokręcamy całą tą rzecz. Teraz sobie pozwolę odkręcić tą płytkę statywową od Capture i przykręcić ten Micro Clutch do aparatu. Bardzo prosta sprawa, dosłownie kilka sekund i mamy gotowy. Mamy dwie długości śrub, zaraz wytłumaczę, o co chodzi z drugą. Na razie sobie przyczepię to na pierwszą, krótszą śrubę. Wystarczy lekko wkręcić śrubę, ustawić sobie to na takiej wysokości, jaka nam odpowiada, wsunąć płytkę tak, żeby pasowała na samym środku naszego aparatu. Dokręcić to narzędziem, które dostajemy w zestawie. I teraz jeśli chodzi o przyczepienie tego do góry aparatu, mamy w zestawie takie drobne narzędzie, którym jesteśmy w stanie sobie podważyć kółko, które przytrzymuje cały system od góry. Swoją drogą super sprawa, żeby nie łamać sobie paznokci za każdym razem, kiedy zmieniamy na przykład ten system z aparatu na aparat. Zaczepiamy, przekładamy paseczek przez to kółeczko i zapinamy na rozmiarze, który nam tutaj pasuje. Jest kilka numerów, żeby mieć po prostu mniej lub więcej miejsca. Dzięki czemu mamy taką sytuację, gdzie możemy sobie spokojnie włożyć dwa lub trzy palce do aparatu i w totalnie bezpieczny sposób nam to po prostu wisi na tych palcach, dzięki czemu bez problemu możemy wygodnie robić zdjęcia, nie bojąc się, że nam to ucieknie. Co jest istotne, zawsze mi przeszkadzało, na przykład jeśli mieliśmy taki duży pasek, który zahaczamy na nadgarstek, czy też tym gorzej właśnie pasek na szyi. Także to jest moim zdaniem idealne rozwiązanie.
W tym momencie, przez to, że z tym aparatem nieczęsto tego używałem, jest troszeczkę za duże, wystarczy przesunąć ten system i trochę to zwęzić, bo tutaj troszeczkę czuć odrobinę luzu, ale tak czy tak, bez najmniejszego problemu i do małych aparatów, i do dużych aparatów to się sprawdzi. A wiem, co mówię, bo <laughs> sam szukałem jeszcze przed kupnem tego właśnie Micro Clutcha informacji na temat tego, czy to w ogóle zadziała ze średnim formatem. Tak, sprawdzałem, działa, jest dosłownie idealnego rozmiaru na maksymalnych, można powiedzieć, nastawach, jeśli jest maksymalnie rozciągnięte, to idealnie właśnie tak trzy na styk, a dwa luźne palce wchodzą w taki sposób, że możemy bardzo wygodnie sobie trzymać, trzymać aparat. Także jest to sprawa genialna, jest na tyle to minimalistyczne i tak bardzo to nie przeszkadza, że no po prostu geniusz. <laughs> Dobra, i teraz zaczyna się robić ciekawie, bo jeśli chcemy użyć jednego i drugiego akcesorium naraz, to jest to zdecydowanie możliwe. W wypadku Micro Clutch dostajemy oprócz tej zwykłej małej śruby większą śrubę i dodatkową płytkę statywową. I jeśli teraz odkręcimy sobie ten system z małą śrubą, przyczepimy tą płytkę statywową specjalnie zrobioną pod to, ona też jest namagnesowana, więc po prostu wystarczy, że ją opuścimy na to i od razu się blokuje na magnesie. Wkręcimy sobie większą śrubę w cały ten system. To teraz uzyskujemy taką historię, że mamy po prostu nałożone jedno na drugie i możemy zaczepić to do Capture. Czyli mamy zaczepione to na naszym plecaku, łapiemy sobie za tego microclutcha, odczepiamy ten system i od razu mamy wygodnie i bezpiecznie zabezpieczony aparat, którym robimy zdjęcia. Jak zrobiliśmy zdjęcie, zaczepiamy go z powrotem na plecak i wisi nam bezpiecznie na plecaku. Po prostu coś pięknego. Oczywiście przy małych aparatach widać, że tutaj już trochę się więcej dzieje, nie? Bo jednak jest kilka dodatkowych warstw, ale waży to po kilkadziesiąt gramów dosłownie, także różnica wagowa naprawdę nie jest tutaj duża. A jeśli chodzi o praktyczność zastosowania całej tej historii i to, że po prostu teraz na tyle łatwo wyjść z domu z aparatem, <laughs> że po prostu każde pieniądze można za to dać. No i niestety teraz przechodzimy do pieniędzy. Obie te rzeczy oscylują między dwieście pięćdziesiąt a trzysta złotych. Mi się szczęśliwie udało w sumie obie kupić za około dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt złotych, także troszeczkę mi się przyoszczędziło. I okej, jeśli złożymy to razem, to jednak to wychodzi pięć stów, ale z drugiej strony to w kontekście tego, że jesteśmy w stanie mieć aparat cały czas przy sobie, jest naprawdę żadną ceną. I to, że jesteśmy w stanie cieszyć się tą fotografią i nie robić zdjęć telefonem, tylko po prostu pro sprzętem, gdzie serio zdjęcie docelowo może wyjść na tyle dobre, że po prostu możemy je mieć i to może mieć faktyczną wartość, nie mówię o takiej finansowej, tylko po prostu <laughs> wartości emocjonalnej, że jest to jednak moim zdaniem warte każdych pieniędzy. Reasumując, jeśli zależy Wam na czymś, co wspomoże Was w takim po prostu codziennym utrzymywaniu tej takiej higieny pracy z fotografią, że po prostu cały czas macie na uwadze, że macie ten aparat ze sobą, jest to rzecz idealna. Ale na przykład, jeśli macie takie trochę bardziej podejście poważne, to chyba złe słowo, ale takie na zasadzie, że zawsze macie swój aparat schowany w miękkim case'ie w plecaku, no to oczywiście ten sprzęt zupełnie Wam się nie przyda. Wydaje mi się, że to jest bardziej sprzęt kierowany do ludzi, którzy raczej więcej wychodzą z aparatem, może raczej więcej podróżują nawet, bo jednak w takim schemacie podróżniczym, kiedy cały czas mamy aparat przy sobie i często robimy te zdjęcia, jest to zestaw bardzo bliski ideałowi. <laughs> Jedyne, co tu nie jest idealne, to cena, ale no tak naprawdę jeśli kupujemy sprzęt, który ma realnie dożywotnią gwarancję i nie ma szans, żeby coś tu się zepsuło, a jeśli się zepsuje, no to dostajemy po prostu zwrot pieniędzy albo naprawiają nam ten sprzęt, to ta cena jest naprawdę zdecydowanie wymierna. Teraz wasza kolej. Co myślicie o tego typu zestawie? Czy chcielibyście coś takiego? Może jedna rzecz dla was ma zdecydowanie sens, a druga nie ma sensu najmniejszego? Dajcie znać w komentarzach. I pamiętajcie, lubcie, wspierajcie, subskrybujcie, jest to dla mnie mega ważne. I naprawdę bardzo Wam dziękuję za to, że tak mój kanał się intensywnie rozrasta ostatnimi czasy, że powiększa się grono ludzi, którzy mnie oglądają. Serio, nie spodziewałem się, że w ogóle <laughs> będzie to szło tak szybko do przodu i że będziecie chcieli mnie oglądać. I ode mnie to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku Gas.